Cześć, witajcie, tutaj Karolciaaa i dzisiaj w odcineczku chciałem wam pokazać e, e, opening, w sumie zrobić opening szybki e, nagród i pokazać wam, jak działa oto ta nowa postać, czyli Jessie. Mm. Możecie zauważyć, że jest w sumie nowa i aktualizacja dzisiaj w sumie wyszła, <clears throat> więc myślę, że możemy zacząć od e, Alei Pucharów, tak, żeby to wszystko odblokować. Więc otwieramy sobie pierwszą naszą skrzyneczkę, może wydać nam jakiś nowy ten, nowy zadymiarz. pięć do Jackie, ok, super. I sześć do Shelly, ok. Może być nowe wydarzenie oczywiście, napad e, kryjówki bandytów, ok. Mm. Fajnie, fajnie. dwadzieścia pięć kart i do, do jakiego, do kogo możemy użyć tych dwudziestu pięciu kart? Um, w sumie gram cały czas e, Coltem, dużo, bardzo dużo. Mm, więc nie wiem, czy by go nie wybrać. Ewentualnie Barleya, chyba że Jessie. Znaczy Jackie, bo w sumie ona też jest spoko i myślę, że może mógłbym ją mainować. <clears throat> No, dam do Jessie. dwadzieścia pięć kart do Jessie, ok, pieniążki. dziesięć ticketów, świetnie. I mamy e, nowego zadymiarza, czyli Brockiego. Więc świetnie. O nie, tutaj nie zapomniałem e, tej e, sceny zmienić. Teraz powinno być lepiej widoczne wszystko. Ok, i tak, mamy jedenaście zwykłych skrzynek i mamy jedną skrzynkę tu mega, więc e, otwórzmy sobie te jedenaście skrzynek. Jessie i Nita, ok. <clears throat> dwadzieścia jeden golda, Jackie pięć, świetnie. I Jessie dziesięć, ok, elegancko. trzydzieści monet, pięć do Barleya i dziesięć do Shelly, ok. Brock. Ok, Brockiem jeszcze nie grałem w sumie. Jessie, dobra, spoko. Jessie też czasem w sumie pogrywam. Rosa, Rosy nie lubię akurat, Nita. Są dwie postacie, którymi mało, mało kiedy gram. trzydzieści golda, Nita, Jackie, ok, super. czternaście golda, Jackie, cztery, ko kolejne te Barley, dwadzieścia pięć, elegancko, bardzo dużo do Barleya dostaliśmy. Super, super. E, osiemnaście golda, Brock sześć i Bull piętnaście, o świetnie, czyli upgrade do Bulla będzie. Okej. piętnaście monet, do Barleya pięć i do Shelly sześć, kurczę, słabo, słabo, jeszcze te skrzyneczki nam zostały. trzydzieści monet, pięć do Shelly i sześć do Bulla. O, średnio, średnio. Rosa i Jessie pięć, okej, niech będzie. I w sumie ostatnia jeszcze duża skrzyneczka. Może wyleci nowy zadymiarz, sześćdziesiąt jeden golda, okej. trzynaście do Rosy.
O, nie będzie nowego zadymiarza. dwadzieścia do Shelly i dwadzieścia do Col-, Colta. Świetnie. Elegancko. No i co? W sumie wszystkie skrzyneczki otworzyliśmy. I teraz myślę, że możemy stestować... E, o, może ulepszymy jeszcze tą... E, Jackie, w sumie ulepszymy te wszystkie postacie, które mamy. Bo akurat tak się składa, że nimi w sumie gram. Więc czemu by ich nie ulepszyć? Mm, Okej, to Jackiego e, wypróbujemy i pokażę wam, jak, e, na czym polega ta postać, jeżeli nikt jeszcze, znaczy, jeżeli ktoś jeszcze jej nie widział.
Lecę se X-Wingiem przez autostradę spokoju.
Mm, tak, mamy Jessie, tak? I umiejętność w sumie jest takie kółeczko zwykłe. I podchodząc, to użytkownik, o, tutaj jest, e, tu mam e, obszar łapie dwóch. Klikam i po prostu oboje dostają damage. I im bliżej jest, e, im bliżej jest ktoś, e,
Zamiast sałatki wolą wpieprzać donaty nawet jak
no im bliżej jest ktoś was, tym większy damage dostaje. I jak działa nasz, nasza super umiejętność? E, pokażę to na tych tych. E, używam super umiejętności. Ona wszystkich do nas e, przybliża i po prostu w...
Czas mi miga oczami, paliwa wciąż nie brakuje.
zobaczcie. I używamy nasz, nasz, nasz jakby atak, tak? Używamy super umiejętności i od razu klikamy nasze ataki i popatrzcie, mam pięćdziesiąt cztery tysiące damage'a na sekundę, to jest naprawdę dużo.
Zło, antonimy,
Bossa też walimy, nawet spoko. Tylko oczywiście trochę długo się te umiejętności jakby regenerują. Ale e, zawsze coś, czekajcie, okej, sobie tylko umiejętność wezmę.
plusy, minusy, zalety, wady, antonimy,
Ulcik. I lecimy. Więc myślę, że to jest spoko. I myślę, że sobie, sobie możemy zagrać sobie e, jedną gierkę. Myślę, że zagramy sobie tutaj... E,
drugie nie może bez siebie istnieć.
zagramy sobie Battle Royale'a.
Na podejście optymisty
Tylko trzeba oczywiście tam w krzakach też często być i tak dalej, żeby po prostu miała jakiś tam e, podjazd ta e, Jackie.
zaczyna się
Jackie? Jackie, Jackie, dobrze mówię.
Ludzie rodzą się z natury dobrymi.
Okej, tu jest druga skrzyneczka jeszcze.
Biegiem albo w złe towarzystwo wpadają, albo takimi
To myślę, że możemy ją walić.
nawzajem sobie ziom pomagamy w biegu
tysiąc pięćset wali nam z autoataku. Teraz mi, a, teraz pokażę nam. Okej, tu jest skrzynka, ale to jest ten.
Temat dla mnie
Myślę, że go zabijemy bez problemu. Okej, zabity. cztery końc, cztery to mamy.
już do domu, jutro
Okej, mamy też super umiejętność. Myślę, że te skrzyneczki też rozwalimy. O, widzicie w sumie nawet jaki ma to damage.
Plusy, minusy, zalety, wady, dobro,
Na dwa strzały w sumie biorę już te skrzyneczki, więc super, świetnie.
wokoło, choć nie zostały skonstruowane.
Okej, mamy bardzo dużo już tych. Mieliśmy dobrego w sumie respa.
Nie może bez siebie istnieć. Plusy, minusy,
W sumie dziesięć gwiazdek jak mamy, to jest naprawdę spoko.
antonimy, które widzisz,
O, no popatrz, no i zone-shotowaliśmy chłopa.
skonstruowane, aby razem błyszczeć.
Dobra, możemy teraz dogonić, te, tylko gdzie się ostatni znajduje nasz przeciwnik. No myślę, że, te, że jego też one-shotujemy. Szczególnie, że mamy y, potkę wypitą.
O, zginął. Okej, czyli po prostu musiał a coś takiego. No i właśnie tak działa nasza Jessie, tak? Plus dziesięć oczywiście punkcików za wygranie. Nawet rankę wbiliśmy. Myślę, że na streamkach będziemy na streamkach będziemy jakby bardziej ją grać i tak dalej, więc y, możecie też wbijać na streamki jak najbardziej. Ja się z wami w sumie żegnam, ten sześć minut odcinek szybki był, bo szybki, ale myślę, że mm, niektórzy, niektóre osoby ogarnęły go, tak? Także co, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach, no i siema. Psz.